Witajcie kochani w nowym roku. szóstego stycznia obchodziliśmy uroczystość Objawienia Pańskiego Trzech Króli. Co roku od czterech lat w tym dniu w Tuchowie organizowany jest Tuchowski Orszak Trzech Króli. Tak było i w tym roku, lecz w nieco innej formie. Po mszy świętej w kościele świętego Jakuba czwarty Tuchowski Orszak Trzech Króli przejechał ulicami naszego miasta. Jeźdźcy na koniach oraz święta rodzina i trzej królowie na orszakowych bryczkach wyruszyli właśnie stąd, z płyty tuchowskiego rynku. Zapraszamy dzieci, młodzież oraz całe rodziny na wirtualny spacer orszakowy trasą Tuchowskiego Orszaku Trzech Króli, a równocześnie do udziału w orszakowym konkursie. Celem konkursu jest, uwaga, złamanie szyfru Trzech Króli. Na stronie internetowej Domu Kultury w Tuchowie oraz na naszym Facebooku publikujemy pierwszą planszę z dziewięcioma zagadkami. W kolejnych dniach publikować będziemy plansze, na których ukryte będą rozwiązania zagadek. Zagadki te zadawać Wam będą Święta Rodzina, Trzej Królowie, Aniołowie i kto jeszcze? Zobaczycie sami. Dodam jeszcze, że według legendy każdy, kto złamie szyfr Trzech Króli, otrzyma skarb. My nagrodzimy sześć osób, które pierwsze złamią ten szyfr i nadeślą do nas zdjęcie planszy z prawidłowym rozwiązaniem zagadek. Czy jesteście gotowi na złamanie szyfru Trzech Króli?